Witam Ciebie w podcaście Od talentu do spełnienia. Nazywam się Taisja Laudy. Kocham żyć spełnionym, radosnym, szczęśliwym życiem i pomagać innym żyć dokładnie tak samo. Czym będziemy się tu zajmować, o czym będziemy rozmawiać? Oczywiście będziemy ekspercko rozmawiać na temat testu Gallupa i wszystkich istniejących na świecie narzędzi, które mogą Ci pomóc odkryć Twoją naturalną moc, czyli Twoje talenty. Będziemy rozmawiać o wartościach, marzeniach i o tym wszystkim, co się składa na formułę geniuszu i co prowadzi do Twojego spełnienia przede wszystkim. Ponieważ ja wierzę, że od spełnienia się wszystko zaczyna. Sukces, dobra materialne są efektem ubocznym spełnienia i tego nam wszystkim życzę, tego wszyscy w głębi serca pragniemy. Zapraszam Ciebie. Witam serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z talentem z domeny strategicznej, z talentem odkrywczość, ideation. Więc posłuchajmy. Osoby o tym talencie są zafascynowane różnymi pomysłami, ideami. Starają się znaleźć połączenia pomiędzy pozornie odmiennymi zjawiskami. Jeżeli macie taką osobę w swoim otoczeniu, osobę z tym darem, z tym talentem, jest to człowiek, który jest pełen pomysłów. Jeżeli macie jakąś utartą ścieżkę, to ta osoba nie będzie chciała nią kroczyć. On czy ona powie Wam dziesięć, dwanaście, osiem pomysłów, jak można przejść tą samą drogę, ale na inny sposób. Są osobami niewzruszonymi niejednoznacznością i ryzykiem innowacji. Wręcz mają potrzebę, dostają zastrzyk endorfin, hormonów szczęścia, kiedy coś zmieniają i wprowadzają nowość w waszą codzienność. Będą wychodzić poza to, co oczywiste. Wnoszą nową i świeżą perspektywę. Jeżeli chcesz usłyszeć um, no właśnie, inną perspektywę, zdanie na ten temat, jak na to można popatrzeć z innej strony, jaki jest na to nowy pomysł. Są to ludzie kreatywni, którzy po prostu mają tę kreatywność artysty w sobie. Pragną swobody odkrywania możliwości, bez ograniczeń i bez limitów. Męczą się, jeżeli ta ich pomysłowość, odkrywczość nie ma wyjścia, ponieważ są w tak zwanym pudełku korporacyjnym bądź w firmie, w której już wszystko jest wymyślone. Ja pamiętam, że kiedyś miałam rozmowę z, z dyrektor generalną i z dyrektor marketingu w jednej firmie i ja akurat nie mam odkrywczości, ale mam stratega. To są jak brat i siostra, bo z tej samej domeny.
I myślę, że odkrywczość mnie tu zrozumie, ludzie z tym talentem. Ja pamiętam, że przyszłam na to spotkanie z pełna pomysłów, pełna sposobów, jak można zrobić coś inaczej, jak można strategię w tej firmie zmienić, jak można coś polepszyć poprzez innowacje, tak? I pamiętam, jak one mnie wysłuchały, popatrzyły, powiedziały: Taisja, ale o co ci chodzi? Ten rower został wymyślony już bardzo dawno temu. Po prostu usiądź na niego i jedź. Wyszłam z tego spotkania i pamiętam, jak miałam w sobie smutek. Z jednej strony pomyślałam sobie, hmm, te panie mają bardzo wysokie stanowiska, dużo osiągnęły, pewnie wiedzą, co mówią. Ja wtedy, to było wiele lat temu, <laughs> wtedy byłam dopiero po studiach, nic nie wiedziałam o talentach, ale natura i moje serce podpowiadały mi, że to nie chodzi o to, żeby za każdym razem chodzić tą samą, wytyczoną ścieżką. Znowu balans. Są chwile w życiu, jeżeli coś działa, nie zmieniajmy tego, chyba że chcemy polepszyć i jest na to piękny, innowacyjny sposób, dajmy temu szansę. Albo jeżeli coś nie działa, myślmy, jak to polepszyć, naprawić, jak to uzdrowić i wtedy ideation, odkrywczość jest pomocna. Natomiast odpowie- odpowiedź komuś, że ten rower wymyślony, nic z nim nie róbmy, wtedy spowodowało, że poczułam smutek, ale nie znałam, nie rozumiałam jego źródła. I to było to, że wsadzono do, talent z domeny strategicznej, a jeszcze gorzej by się poczuł ktoś z odkrywczością, do takiego pudełka, w którym powiedziano, ty tu siedź i de facto powiedziane, to kim jesteś nie jest tu w tej firmie potrzebne. Ten talent nie ma tutaj racji bytu, bo już wszystko jest zrobione. Jeżeli tak się czujesz gdzieś, gdzie dzisiaj jesteś, prawdopodobnie to jest sygnał, że w tym miejscu nie wykorzystujesz swojego pełnego potencjału, tego kim jesteś i kim możesz się stać. Ideation, talent odkrywczość, kocha natrafiać na coś zupełnie nowego. Tak to ten talent ekscytuje. Nie znosi robienia tego, co jest zrobione od zawsze, co jest robione od zawsze. Tak, że właśnie to jest rower wymyślony, nim jeść, chodzimy zawsze tą ścieżką i tylko nią będziemy chodzić, bo wtedy nie ma szansy napotkać nic nowego. To jest zawsze utarta droga. Z czym możemy porównać osobę z tym talentem? Jaka jest metafora? Właśnie tak jak już wcześniej wspomnia- wspomniałam, kreatywność artysty, czysta karta, bryła gliny, czyli ciągle coś nowego, ciągle ogrom możliwości, ogrom pomysłów do wdrożenia. Na co trzeba uważać? Tu uwaga, uwaga, osoby z odkrywczością. Na niepraktyczność. Dokładnie, to jest to, o czym powiedziałam i podkreślam. Talent ma dwie strony. Co to znaczy, kiedy nasza odkrywczość staje się niepraktyczna? Każdy talent, nie tylko odkrywczość, ma zastosowanie wtedy, kiedy coś boli, kiedy coś trzeba uzdrowić, polepszyć bądź naprawić. Jeżeli coś działa, jeżeli ktoś nie prosi pomocy, jeżeli ktoś nie potrzebuje nowego pomysłu, to wnoszenie tego talentu może złamać coś, co jest działające, dobre i służące innym ludziom.
Skupmy go tam, gdzie on jest potrzebny, gdzie to jest praktyczne, gdzie za niego podziękują. Skupmy go w miejscach, gdzie są potrzebne pomysły, gdzie jest potrzebna innowacja, gdzie ktoś potrzebuje zmiany. Wtedy Ty otrzymasz uznanie i wdzięczność, zapłatę, jeżeli to jest Twoja praca, Twój biznes, albo właśnie podziękowanie, jeżeli to jest Twoja relacja przyjacielska, a nie odwrotnie, że wniesiesz to i ktoś powie Ci, hmm, ale, ale u mnie tu wszystko działa. Po co my zmieniamy coś, co pięknie jeździ, lata, chodzi, funkcjonuje? Tak więc uważajmy na to, e, uważajcie na to osoby z talentem odkrywczość, żeby wnosić go w, w sfery, gdzie to będzie praktyczne. Dobrze? I jak zawsze życzę Wam cudownego dnia, cudownego <laughs> tygodnia, cudownego życia z Waszymi talentami. Pielęgnujcie je. Moje marzenie, żeby Twoje życie zabłysnęło któregoś dnia jak piękny diament. Napisz mi, co dla Ciebie było najważniejsze w tym wideo. Co dla siebie zrozumiałeś, odkryłeś. Podziel się tym wideo z ludźmi, którzy wydaje Ci się mogą mieć talent odkrywczość, żeby to wideo mogło im pomóc, mogło im pomóc zrozumieć siebie lepiej albo może kogoś bliskiego lepiej. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, zostawaj ze mną tutaj. Co tydzień będą kolejne odcinki kolejnych talentów, żeby pomóc Ci być najlepszą, najpiękniejszą, najradośniejszą wersją siebie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia i usłyszenia następnym razem. Taisja Laudy. Pa, pa! <laughs>
Dziękuję Ci za Twoją uwagę. Wierzę, że ten podcast, ten odcinek Ci się podobał. Napisz, co dla Ciebie było najważniejsze w tym, co dzisiaj usłyszałaś. Podziel się tym odcinkiem z najbliższymi, z tymi, kto może z tego skorzystać i oczywiście subskrybuj, żeby być na bieżąco w temacie spełnionego, radosnego, niesamowitego życia, które wiem, że jest Ci przeznaczone. Do usłyszenia. Cudownego dnia. Taisja Laudy.